Już za chwilę film, a ja zapraszam Was na Twitch, gdzie streamy odbywają się regularnie oraz do innych mediów społecznościowych, do których link znajdziecie w opisie filmu. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony SQBunny. W dzisiejszym odcinku z Tarkowa klucze na customs, czyli na podstawową mapę, żeby zrobić nasze wypady na customs bardziej opłacalnymi, jeśli chodzi o kredyty. Pokażę wszystkich kluczy, których używam, w miejscach, których używam, żeby spotęgować nasz dochód. Zaczynając od strony garaży, oczywiście czerwony budynek, tutaj mamy jeden klucz Tarkones Office Key. Myślę, że warto tu zaglądać, szczególnie jeśli potrzeba Wam pieniędzy, ponieważ możemy znaleźć kilka ciekawych rzeczy. Mamy trzy komputery, w których aktualnie można wydropić kartę graficzną. Mamy spawn kart graficznych w drugim pokoju, także wchodzimy. Pierwsze drzwi oczywiście tradycyjnie z buta, tu nie mamy innej możliwości. Warto tutaj spojrzeć, bywa karta graficzna. Tu mamy kurtkę, mamy safe. Tutaj również potrafi się zrespić klucz 306. Do tego w drugim pomieszczeniu jeden komputer, drugi komputer, trzeci komputer i torba. Jest spora szansa na całkiem niezły loot, szczególnie jeśli możemy sprzedać go na flea markecie. Kolejnym ważnym miejscem są oczywiście dormsy, duży dorms, mały dorms i tutaj mamy w sumie 5 kluczy, które warto mieć, ponieważ możemy znaleźć tutaj przyzwoity loot. Wchodzimy na pierwsze piętro i pierwszym kluczem jest 204. Mamy tutaj skrzyneczkę z bronią i mały safe. Zawsze możemy tutaj zorganizować ruble, szczególnie jeśli potrzebujemy na szybki wyjazd. Jest szansa, że właśnie tutaj będą, plus te diary, one również kosztują po 30 tysięcy, także myślę, że warto je zabierać. Kolejnym pokojem, na który powinniśmy zwrócić uwagę, oczywiście ja pomijam te, które są otwarte, jest 214, to jest też pokój, do którego zawsze warto zaglądać, ponieważ tam w rogu możemy znaleźć amunicję. Tutaj mamy safe, z którego możemy wyciągnąć lwy, koty, konie, pieniądze, jest naprawdę bitcoiny. Także jest tego naprawdę, naprawdę całkiem sporo. No i ostatnim kluczem, który zawsze staram się mieć na customach, oczywiście tutaj ze względu na ostatnią dostępność marked roomów bywa naprawdę różnie, ale jeśli tylko mamy możliwość, powinniśmy mieć przy sobie marked room key, ponieważ tutaj potrafią nam się zrespić całkiem ciekawe rzeczy. Tak jak tutaj, pistolet, karabin, karabin, zawsze możemy coś wyjąć i nawet warto czasem zraszować to miejsce od razu, ponieważ możemy mieć tu kitula, możemy mieć dog case'a, dog tag case'a, naprawdę mnóstwo możliwości i naprawdę warto odwiedzać to miejsce. Teraz przejdziemy do drugiego dormsa, gdzie prócz do tych pokoi, do których mamy zawsze dostęp, mamy też dwa zamknięte pokoje i myślę, że też warto, szczególnie, że te klucze nie są drogie, zawsze możemy coś ciekawego znaleźć. A więc pierwszym pokojem jest 110.
W momencie, w którym go otworzymy, safe mamy po prawej, tutaj na stoliku też potrafią leżeć ciekawe rzeczy. I 114 to jest kolejny ważny pokój na customach, do którego warto jest mieć klucz, ponieważ mamy safe, mamy komputer i mamy skrzyneczkę medyczną. Dzięki temu kluczowi nie będziecie na pewno zarabiać, ale myślę, że warto go mieć. Portable Bunkhouse Key. Zasadniczo to jest bardzo dobre miejsce do snajpienia. Wymaga troszkę wprawy, ja nie wiem, czy ja to zrobię za pierwszym razem. Udało się. W tym momencie, kiedy położymy się tutaj, mamy przestrzał na dormsy, mamy przestrzał na to, co dzieje się na nasypie. Możemy tutaj razić ogniem. Możemy w końcu strzelać tutaj na starą konstrukcję. Szczególnie jeśli zrzucimy plecak, miejscówka jest bardzo, ale to bardzo przydatna, ponieważ ludzie najzwyczajniej na świecie tutaj nie patrzą. Po oddaniu pierwszego strzału, jeśli był niecelny, radzę zmienić pozycję, bo wtedy już zwróciliśmy na siebie uwagę i dużo łatwiej nas wyczaić. Następnym miejscem, gdzie warto jest mieć klucz, jest Gas Station Office Key. Zasadniczo mamy tutaj dwa pokoje z kluczami, to jest ten, tutaj jest część medyczna, nigdy nie znajdowałem nic ciekawego. Do tego pokoju warto zawsze zajrzeć, ponieważ czasem tutaj się respi amunicja. Tutaj mamy safe, z którego też możemy wyciągnąć całkiem ciekawe rzeczy. Kolejnym ważnym kluczem jest Factory Emergency Exit Key. I zasadniczo na nim też nie zrobicie kasy, ale możecie albo sobie skrócić drogę. Macie w tym momencie wybór, czy idziecie naokoło, czy używacie tak zwanego skrótu oraz możecie odtworzyć jeden ekstrakt. Tutaj, jeśli chodzi o ten klucz, żeby przejść tędy, potrzebne są dwa otwarcia. Także mamy 50 otwarć, wystarczy nam na 25 razy. W tym momencie przeszliśmy na drugą część, zrobiliśmy to bez hałasu i nie rzucając się w oczy. Oraz jest jeszcze jedno miejsce, w którym możemy wykorzystać Factory Exit Key. Włączamy prąd tutaj i biegniemy do ZB13. Ja postaram się to jak najszybciej zrobić. To są trzy miejsca, w którym ten klucz jest przydatny, potrzebny i rzeczywiście może uratować życie, bo możemy przejść skrótem, możemy ekstraktować się zupełnie inną drogą niż standardowe ekstrakty. ZB13, do którego teraz właśnie idziemy, jest zawsze dla nas otwarty, pod warunkiem, że mamy Factory Key. Już jesteśmy prawie, prawie, prawie na miejscu. Oczywiście ja tu teraz jestem na offline, na online nie można aż tak rumakować do przodu. Zaraz zaczniemy odpoczywać i będziemy mogli nieco przyspieszyć ten proces. <laughs> Jesteśmy w podziemiach twierdzy. Nie pozostaje nam nic innego, jak tylko użyć tego klucza, otworzyć przejście i możemy się ekstraktować z mapy. To wszystkie klucze, których używam na customach. Zapraszam Was niezmiennie do komentowania, subskrypcji kanału, lajkowania. Ja się dzisiaj z Wami żegnam. Pozdrawiam serdecznie. SQBunny.